Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Podróży z wartościami. Nazywam się Joanna Rutkowska i dziękuję Pani Justynie Sudzik za zaproszenie do tego projektu. Dziś chciałabym powiedzieć Państwu kilka słów na temat wartości, którą jest przyzwoitość. Przyzwoitość to wartość, którą trudno scharakteryzować w kilku słowach, ponieważ moim zdaniem jest ona pochodną innych wartości, ważnych wartości, o których była mowa w poprzednich odcinkach Podróży z wartościami. Powiem tyle, że za przyzwoitego możemy uznać człowieka, który kieruje się stałym, etycznym systemem norm i zasad. Jest to osoba uczciwa, jest to osoba solidna, możemy powiedzieć, że jest to po prostu człowiek porządny. Co rozumiem pod tym pojęciem norm i zasad? Tutaj też sprawa nie jest prosta i jednoznaczna, ponieważ jeśli rozejrzymy się wokół siebie, to widzimy, że różne grupy społeczne, różne grupy zawodowe, a nawet pojedynczy ludzie kierują się różnymi zasadami i normami. Ale być może takie powiedzenie zwykłe nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, można uznać za podwalinę przyzwoitości. Ponieważ człowiek przyzwoity to taki, który jest godny zaufania, który nie wzbudza lęku w swoim otoczeniu, zazwyczaj cieszy się bardzo dobrymi relacjami zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Również buduje długoletnie przyjaźnie, co moim zdaniem jest bardzo ważną wartością w życiu każdego człowieka. Jest to osoba, która w razie czego odpowiedzialnie i odważnie będzie broniła nie tylko swoich racji, ale także racji osób ze swojego najbliższego otoczenia, swoich przyjaciół, swoich znajomych. Będzie się po prostu zachowywała przyzwoicie. Dzisiaj mamy tak dużą ilość zachowań nieprzyzwoitych wokół siebie, że przyznać trzeba, że to, co kiedyś wydawało się oczywiste, musi być często nagradzane tak, aby szczególnie najmłodszemu pokoleniu, dzieciom i młodzieży, wskazywać zachowania przyzwoite jako takie najważniejsze w życiu. Wiem, że młodym ludziom nie jest dzisiaj łatwo dokonywać wyborów, ponieważ ilość informacji, którą jesteśmy wręcz zalewani codziennie poprzez media, przez internet, powoduje, że kształtowanie swojego systemu norm i wartości wcale nie jest łatwe. A jest to proces bardzo długotrwały. On zaczyna się już w dzieciństwie, kiedy wzrastamy w swoich domach, w otoczeniu rodziców, to oni przekazują nam pierwsze wartości. Następnie ruszamy do szkoły, gdzie spotykamy nauczycieli i rówieśników i potem w życiu dorosłym również wpływ mają na nas przede wszystkim te osoby i te postawy, które znajdują się blisko w naszym bezpośrednim otoczeniu.
Na pewno trudno wybierać te wartości, które są godne naśladowania i godne uznania dla nas samych. Dlatego my, jako nauczyciele i rodzice, jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby pomóc najmłodszym. Oni mogą się czuć w tym naprawdę zagubieni. Dzieciom i młodzieży powinniśmy dostarczać codziennie nie tylko nowej wiedzy i doświadczeń, ale także takiej zwykłej życiowej mądrości. To bardzo ważne, aby zrozumieli, co tak naprawdę jest w życiu warte, bo jak wiemy, nie wszystko warte to, co jest opłacalne i nie wszystko, co się opłaca, warto robić. To bardzo istotna teza. Życzę wszystkim, żebyśmy dzisiaj mieli chwilę na zastanowienie się nad przyzwoitością, nad naszym postępowaniem, a w przyszłości również siebie oceniali z perspektywy czasu jako osoby przyzwoite. Myślę, że to jest taki dobry krok ku szczęściu, a przecież wszyscy w życiu dążymy do tego, aby być szczęśliwi. Życzę tego wszystkim z całego serca, życzę dobrego dnia. Dzisiaj widzę piękna pogoda, także mam nadzieję, że będzie to dla wszystkich dzień bardzo udany. Dziękuję, do widzenia.